Dzień dobry Państwu, witam najserdeczniej w kolejnym odcinku mojego cyklu Moi partnerzy w Polsce. Dziś jest ze mną pani Daria Martyńska.
Dzień dobry.
Dzień dobry Pani Dario. Międzychód, romanistka, tłumaczka przysięgła języka francuskiego, neurologopedka, współwłaścicielka kliniki medycznej, aktorka rozpoznawalna w środowisku, co budzi moje naprawdę, naprawdę największy szacunek i podziw.
Tak, zgadza się.
Ja sam staram się być troszkę artystą. Pani Dario, no, z tymi wszystkimi doświadczeniami, jak Pani do nas trafiła? Co spowodowało, że te nasze ścieżki się skrzyżowały?
Powiem szczerze, że to było troszeczkę przypadkiem. Szukałam czegoś nowego, czego nie było jeszcze na rynku międzychodzkim, a ponieważ edukacja to jest moja ogromna pasja od zawsze.
Mhm.
Pracowałam przez kilka lat w liceum, sama jestem mamą, mam troje dzieci. Pracuję z dziećmi na co dzień, z dziećmi różnymi i widzę, z jakimi problemami do mnie przychodzą. Bardzo często jest to kłopot z koncentracją, ze skupieniem.
Mhm.
Dzieci są przebodźcowane w dzisiejszych czasach.
Tak, tak.
I szukałam czegoś, co pozwoliłoby mi edukować dzieci w inny sposób, bardziej innowacyjny. No i zaczęłam szukać franczyzy edukacyjnej.
Mhm.
Trafiłam na Soward. Przyjechałam do Państwa do Częstochowy, to był lipiec. I przyjechałam z myślą o tym, że wezmę franczyzę Soward Skills, te umiejętności społeczne dzieci, komunikacyjne, bo to wydawało mi się, był mi najbliższy temat.
Mhm.
Natomiast po prezentacji no, zakochałam się w Brainy SE <laughs> i prowadzę od miesiąca w Międzychodzie kursy sowardowskie Brainy Sensory Enhancement.
Z tego co wiem, to robi to Pani z dużym sukcesem. Brainy Sensory Enhancement, czyli ta nasza ścieżka Brainy, prawda? Trening mózgu, wzmocnienie zmysłów, najbardziej innowacyjny kurs rozwojowy dla dzieci w Polsce, tak wielowątkowy. Wierzy Pani, że dzieci mogą rozwijać mózg? Im wcześniej, tym lepiej na tym etapie?
Gdybym w to nie wierzyła, to nie weszłabym w to tak głęboko.
Mhm.
Ja jestem o tym przekonana. Prowadzę zajęcia od miesiąca i już widzę efekty. Mam pozytywny oddźwięk. Miałam takie sytuacje, że zdarza się, że rodzic przyprowadza dziecko, ponieważ widzi potrzebę i problem u dziecka, natomiast dziecko nie jest do końca przekonane do tego, czy to działa i czy to będzie fajne.
Mhm.
Boi się, że to będą kolejne zajęcia pozalekcyjne, sztampowe, nudne.
Nudne.
I miałam taką dziewczynkę, 11-latkę, mama przyprowadziła i ona taka bardzo była na początku no nieprzekonana do tego programu i powiedziała, że ona tu przychodzi tylko dlatego, że mama ją przyprowadziła.
Mhm.
Wtedy jej powiedziałam, że jeśli nie będzie chciała po zajęciach, no to oczywiście nie musi.
Nie musi, oczywiście.
No i wielkie było zdziwienie i mojej mamy, kiedy ona wychodząc zadała mi pytanie, czy przyjdzie jeszcze do mnie. Ona mówi, że do pani to ja mogę przychodzić o 8 rano i wychodzić o 20.
O, wow.
Więc aż mi się łezka w oku zakręciła, bo to naprawdę to jest dla mnie dzieci, które nie chcą wychodzić, albo mama kolejna, która do mnie dzwoni i mówi: pani chyba zaczarowała mojego syna.
Naprawdę.
On się zrobił spokojny. Zaczął się lepiej uczyć. Skupia się. Ona widzi po miesiącu zmiany w jego zachowaniu.
Mhm. Kurs Brainy Sensory Enhancement, on oparty na praktyce mindfulness, prawda, ale też trenuje wszystkie aspekty mózgu, a to wpływa ogólnie na to, że dzieci się lepiej uczą, lepiej się zachowują, są po prostu ogólnie bardziej szczęśliwe. Ja zawsze powtarzam, my oczywiście musimy przekonać rodzica na początek, prawda, natomiast, no bo to rodzic podejmuje odpowiedzialność za to, żeby kierować edukacją czy rozwojem dziecka. Ale na samym końcu tego naszego procesu jest zawsze dziecko, prawda? Więc taki przykład, jak pani powiedziała o tej dziewczynce, ja miałem no, bardzo dużo takich przykładów i zawsze rzeczywiście to aż serce rośnie, kiedy dzieci dają taką informację zwrotną i są naszymi naprawdę, no powiedzmy, wiernymi fanami, nie? Bo to jest akurat chyba największa nagroda.
Tak, i to, co mnie zaskakuje nieraz też, to dziecko, które pozornie nie wykazuje jakiegoś wielkiego entuzjazmu na zajęciach, bo jest po prostu nieśmiałe, z zajęć na zajęcia się otwiera i chce do mnie przychodzić, bo ja to słyszę nie tyle od dziecka, co na przykład od rodziców.
Mhm. Tak jest. Brainy Sensory Enhancement akurat ten program daje dzieciom możliwość nauki, zabawy, eksperymentowania w takiej spokojnej atmosferze, która jest naturalna dla dziecka, zupełnie niezauważalna przecież, nie do utrzymania w ogóle w klasie szkolnej, w tej tradycyjnej,
Mhm. A ta nauka jest też przemycana tutaj, to jest w formie zabawy, to mogłoby się z pozoru wydawać, że my oglądamy bajki, że my sobie leżymy na materacach, ale to wszystko jest naprawdę przemyślane i widzę, że to po prostu działa.
jest przemycana. Tak. I to działa.
Dzieci wychodzą wyciszone po prostu po zajęciach, wbiegają takie z tymi wszystkimi emocjami ze szkoły, a wychodzą zupełnie już inne.
Tak, tak. I rosną z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, a poza tym odkrywają jeszcze potęgę swojego umysłu. I kiedy to rzeczywiście dostrzegą, uwierzą w to, to wtedy sky is the limit. To znaczy uwierzy i rośnie ich poczucie wartości i tak naprawdę wierzą, że nie ma projektów, których nie są w stanie nie do zrealizowania.
Mhm. Tak, nie do zrealizowania.
Mhm.
Przy okazji uczą się kreatywności, takiego myślenia poza schematem.
Naprawdę jest tyle różnych funkcji ćwiczonych w czasie tych zajęć, że to naprawdę szacun dla osób, które to stworzyły.
Bardzo dziękuję Pani Dario. Oby jak najwięcej takich osób, które potrafią z pasją mówić o tych naszych programach, o Brainy Sensory Enhancement, które potrafią przekonać do tego rodziców i dzieci, tak jak Pani. Także jestem dumny, Pani Dario, że Pani dołączyła do rodziny Soward Brainy, bo razem będziemy i zmieniamy faktycznie świat dzieci na lepszy. Czego Pani życzyć, Pani Dario?
Chciałabym, żeby jak najwięcej dzieci miało dostęp do tego programu, bo jestem przekonana, że jest wyjątkowy, bardzo wartościowy i że może zmienić życie wielu dzieci i to skrajnie różnych i w różnym wieku, bo obserwuję to u sześciolatków, które są nadpobudliwe, ale też przychodzą do mnie nastolatki, czternastolatki, które świetnie wchodzą w to, potrafią się wyciszyć, uczą się medytować troszeczkę, zaczynają czuć swoje ciało.
Mhm. Tak.
Tutaj jest ta aktywacja zmysłów w pierwszym module. No wiele takich, zaczynają po prostu odkrywać swój własny potencjał, swojego mózgu, swojego ciała, swojego całego organizmu.
Świetnie i to widać, prawda, od pierwszych zajęć. Życzę tego Pani z całego serca. Życzę Pani sukcesu, realizacji planów i marzeń, bo zasługujemy na to, znaczy dzieci zasługują na to, żebyśmy po prostu dawali im te wartości. A mnie proszę życzyć, jeśli mogę o to prosić, takich właśnie partnerek, które wierzą, ufają, jak Pani, że my rzeczywiście robimy dobrą, autentycznie dobrą zmianę na rynku edukacyjnym w Polsce.
Mhm.
Mhm.
Tak, to jest z korzyścią, myślę, ogromną przede wszystkim dla dzieci.
Przede wszystkim dla dzieci, ale też zyskują całe rodziny, prawda? Bo jak ta sytuacja komunikacyjna się poprawia w rodzinie, jak dziecko jest spokojniejsze, jak dziecko sobie lepiej radzi w szkole, jest szczęśliwsze, no to rodzic od razu jest bardziej szczęśliwy, nie?
No tak. Tak, zgadza się.
No. Oboje jesteśmy rodzicami.
Wpływa na całość.
Ja co prawda mam tylko dwie córki, ale też coś wiem o ojcostwie.
No, <laughs> na pewno tak.
<laughs> Dziękuję bardzo Pani Dario. Życzę samych sukcesów.
Dziękuję również.
Daria Martyńska. Jest mi niezmiernie miło przedstawić Państwu tę fascynującą romanistkę, neurologopedkę, a aktorkę z Międzychodu. Do zobaczenia, Pani Dario.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.